Mały rynek już w czasach lokacyjnych pełnił funkcje handlowe. Po wytyczeniu rynku głównego stał się jego placem pomocniczym. Początkowo handlowano na nim tym, co nie znalazło miejsca na głównym miejskim targowisku, czyli przede wszystkim towarami mało reprezentacyjnymi i łatwo psującymi się, jak chociażby nabiałem czy rybami. Sprzyjała temu pochyłość placu, a co za tym łatwość sprzątania, ponieważ śmieci i nieczystości spływały na dzisiejszą ulicę Sienną, a dalej poza teren miasta, a gdy postawiono już mury miejskie, to akurat w tym miejscu znajdował się przepust, którym spływały do fosy miejskiej. W XVI wieku na targu handlowano przede wszystkim towarami używanymi, stąd nazywano go tandetą. W drugiej połowie XVIII wieku handel starzyzną ustąpił sprzedaży mięsa, wędlin oraz ryb. Zresztą ta lokalizacja wydaje się dosyć oczywista, ponieważ znajdujemy się w kwartale rzeźniczym i tutaj właśnie rzeźnicy mieli swoje siedziby i przydomowe rzeźnie. Plac ten nazywano wtedy właśnie rynkiem rzeźniczym. Około 1818-1820 roku władze miasta postanowiły przekształcić to miejsce i troszeczkę uporządkować. Jatki rzeźnicze zostały przesunięte na nowo powstały plac Szczepański i tutaj już nie powróciły. Targ stał się głównym miejscem sprzedaży owoców i nawet na planie z 1837 roku możemy zobaczyć rzędy 112 kramów owocowych. Targ tętnił życiem do początku XX wieku. W 1913 roku przez jego środek poprowadzono tory tramwajowe. Wbrew powszechnej opinii sprzedaż zupełnie nie zniknęła z placu, lecz została bardzo ograniczona do kilku czy kilkunastu straganów ustawionych po zachodniej pierzei placu. Jednak władze dążyły do całkowitego zlikwidowania straganów, ponieważ Kraków już w dwudziestoleciu międzywojennym należał do jednych z najchętniej odwiedzanych miast w Polsce, a zawsze sprzedaży targowej towarzyszyły właśnie jakieś nieczystości, brud, więc władze starały się, aby Śródmieście wyglądało estetycznie.
W okresie powojennym ówcześni dygnitarze zdecydowali o powrocie kramów na Mały Rynek, jednak sprzedaż tutaj się po prostu nie przyjęła. Dlatego w 1953 roku zamieniono plac targowy na parking oraz postój taksówek. W międzyczasie w kamienicach otaczających Mały Rynek powstawały lokale gastronomiczne, zwłaszcza w okresie letnim. Na Mały Rynek wrócił gwar zgiełk, ale no nie był już to ten sam gwar, który towarzyszył sprzedaży targowej kilkadziesiąt czy kilkaset lat temu. Jak w przypadku każdego targowiska, sprzedaż odbywała się nie tylko na straganach, ale również w kamienicach otaczających plac. Dominował asortyment spożywczy, przede wszystkim sklepy kolonialne, poza tym apteka, sklep z meblami czy akcesoriami dziecięcymi, jak również lokale gastronomiczne, w tym wyszynk Barbera w Wikarówce. Obecnie handel na Małym Rynku odbywa się okazjonalnie w ramach imprez okolicznościowych.